Siema, będziemy dzisiaj sobie grać w Minecrafta. To taka będzie moja pierwsza seria. Będzie to seria z trybu mapy hardcore. Ze względu na to, że nie widziałem na YouTubie jakichś dużo YouTuberów, którzy by starali się grać na trybie hardcore. Ja się postaram na tym trybie zagrać i seria będzie raczej trwać do momentu, <laughs> kiedy po prostu padnę na tej mapie, obym nie padł szybko. I zobaczymy, co z tego wyjdzie w ogóle. Masakra, gdzieś mnie tutaj zespełniło, ale dobra, to mniejsza o to. Na razie może tak kilka słów. Chciałem po prostu, żeby była taka seria na YouTubie hardkorowa, <laughs> taka właśnie na trybie hardcore, która zakończy się po tym, jeżeli jak ktoś zginie po prostu na mapie i usunie mu cały świat, także to <laughs> będzie tak wyglądać na moim kanale, mam nadzieję. Więc ja tutaj będę bardzo ostrożny podczas grania i nie będziemy jakoś raczej szarżować na smoka, też nie będę szedł przecież od razu. Czy coś w tym rodzaju. Dobra, ale mniejsza o to. Na razie biegam tak bezczynnie, wiem, że to może być nudne, więc może po prostu pościnam trochę drewna i będę za chwilę wam pokażę, co będzie dalej. Okej, a więc dobra, musiałem poprzednią część filmiku usunąć, bo źle mi się nagrywało w HyperCam. Musiałem przejść na Frapsa, więc ta część filmików będzie nagrywana we Frapsie i myślę, że będzie jakość o wiele lepsza. Nie tylko filmików, ale ogólnie dźwięku i wszystkiego. Dobrze, to mamy swojego workbencha, więc tam pójdziemy i zrobimy pochodnie sobie. W sumie to jest noc i tutaj pewnie jakieś zombiaki będą w pobliżu, mi się coś zdaje, ale dobra. Mamy pochodnie przecież. <gasps> Fuck! Nie! Nie! No, żebym padł w pierwszym odcinku, to by po prostu były jaja. Odcinek i w pierwszej serii ktoś pada. <laughs> W pierwszym odcinku by była koniec serii. Ale na szczęście udało mi się go zabić. Aha, bo to jest ten. Nie rozkopiemy tak. Fuck. Muszę kamień wziąć. Muszę wziąć ten kamień i zrobić kilof kamienny.
No weźcie mnie, nie straszcie, zombiaki. Straszą mnie te zombiaki głupie. <gasps> Co to? Do przodu mnie coś popchało, nie wiem. No. I to mi się teraz nie podoba właśnie w Minecrafcie, że tak dużo tych wszystkich surowców tutaj jest. To jest po prostu teraz ogrom tych surowców. Moim zdaniem za dużo. To, co teraz jest. Zobaczymy, co tutaj dalej się znajduje. Ale z tego, co widzę, tu chyba się kończy i tu będzie idealne miejsce chyba, żebym ja wybudował swoją chatę. Tak mi się wydaje. Muszę jeszcze raz tamtego zostawię, już nie będę tam wracał, bo mnie zabiją pewnie. Nie, jak się robiło drzwi. Aha, drzwi to tak. Drzwi i od razu skrzynię. Żebym miał. To mamy skrzynię tutaj, załóżmy. I drzwi tutaj. Obgrodzimy to, żeby nam tutaj nikt nie wszedł. I trzeba by było tutaj coś wykopać trochę dookoła, bo takie... Dobra. Wykopaliśmy trochę tego, ile mamy? 13 cobblestone'a to piec. Najważniejsza rzecz w domu oczywiście piecyk, żeby grzał ładnie. I przetopimy sobie żelastwo. Pójdziemy tutaj. Zobaczyć, czy mam jakiś, może tutaj coś się znajduje. Nie, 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 nie. Do widzenia. On mnie chce zabić. Dobra, ja zaraz wrócę, muszę go tylko ukatrupić. Okej, jestem z powrotem u siebie w chacie. Ja też nie chcę tak nagrywać za bardzo, żeby was to nie nudziło po prostu. Chcę tylko przedstawić taką serię. Chcę to mieć po prostu dla siebie, żeby zobaczyć, jak długo mi się udało przetrwać w świecie Minecrafta na trybie hardcore. Więc nie wiem. Dobra, wyszedłem z tamtej chaty, ale tutaj gdzieś cały czas słyszę jakieś pająki, kurde, są. I one tutaj cały czas gdzieś są. A ja się boję kopać, bo patrzcie na moją ilość jedzenia. No nie! No co to jest? Ja zaraz zginę po prostu i chyba będzie faktycznie pierwszy odcinek i koniec serii. Muszę jedzenie. Muszę się najeść.
Dobra, zjadłem. I co, mamy iść tam, czy go zabić, czy nie? Chyba pójdziemy. Tylko gdzie on jest? O, jest. Chodź tu. Nie! Jest. Zabiłem go. Haha, zabiłem go, zabiłem go.